Cześć wszystkim, ja jestem Myszu i witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground jeden. Wracamy do rozgrywki, został nam lap knockout i sprint z tego setu i weźmiemy sprint oczywiście, bo jest krótszy. Tak, no. Po ostatnim odcinku szukałem jakiegoś fajnego neonu, który pasowałby do nowego designu naszej fury. Wiecie, jaki jestem genialny? Jestem taki genialny, że szukałem czarnego neona. I tak po dwudziestu minutach szukania dotarło do mnie, że to co robię, to nadaje się dla kogoś o ilorazie inteligencji równym zdechłej ameby. Więc zaprzestałem swoich działań, ale straszny niesmak w mózgu mi został po tym, co wyczyniałem. Jak przeglądam, przeglądam i tak sobie mówię, kurde, no on gdzieś tu był przecież, no przecież go pamiętam. Po chwili tak do mnie, no kuźwa, czarny neon chyba w dupie. Chyba jak sobie grałeś klamocie na jakiejś inwersji kolorystycznej. O, trochę mnie zniosło. Ale pierwszy. Nie wiem, ten, ten biały kolor jakoś mi się bardziej rzuca w oczy. Widzę samochód w końcu. Wcześniej to miałem wrażenie, że się sam obraz przesuwa. Spadły trochę klatki. Ua, ua. Teraz w sumie mogą spadać klatki, bo w tle mi się przenosi kilka rzeczy na dysk zewnętrzny i, i, i może to troszeczkę obciążać, aczkolwiek nie powinno zbyt wiele, także, także mam nadzieję, że, że nie uświadczymy jakiegoś, jakiejś tragedii. Tak, droga zamknięta. Możecie zauważyć, że jakoś specjalnie mnie to, mnie to nie wzrusza. Jak droga zamknięta, to ja se otworzę. Nie, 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 tylko nie ten moment. Błagam. Tu trzeba zwolnić i wjechać po prawej. I... Ha, czy na dzisiaj mam jakąś historię? A mam w sumie. Może nie tak wzruszającą jak w ostatnim odcinku, ale historię braterską mam. Otóż mój brat jest dosyć dobry w gotowaniu, nie da się ukryć. Zresztą wszyscy, nas jest w sumie czterech razem ze mną. E, I, i wszyscy lubimy sobie pogotować czasem.
E, tail lights, fajnie. E, w każdym razie wszyscy lubimy sobie pogotować, ale najmłodszy z moich starszych braci ma takie, powiedzmy, że wybitne zdolności w tym kierunku. Wszystko, co, co robi, mnie smakuje jak, jak nie wiem. E, I któregoś dnia był na rybach i przyniósł takiego dosyć sporego sandacza. E, sandacz dobra ryba, mówię wam. Ale do rzeczy. Przywiózł tego sandacza i mówi do mnie, że e, no, będzie robił rybę, czy ja też chcę. Ja mówię, no spoko, no jak już robisz, to dla mnie możesz też zrobić. On się pyta, czy e, może mi zrobić sandacza po egipsku. Ja mówię, no, no, no spoko, no rób jak uważasz, na pewno będzie dobre. No, więc minęło ze dwadzieścia minut, pół godziny, godzina. Nie ma nic, no. Ja wchodzę do kuchni, on sobie je. No ja tak pytam, stary, no, chciałeś mi zrobić rybkę? A tu czekam, e, a, a ryby nie ma. On mówi, no wołałem cię, ale tam grałeś, to nie słyszałeś. A ja tak, no dobra, no to gdzie, gdzie ta ryba? On mówi, no twoja porcja jest tutaj. Ja patrzę, on pokazuje na pusty talerz. I tak, ale jak, gdzie jest? No co, zżarłeś, czy o co ci chodzi? A on mówi, no nie no, chciałeś sandacza po egipsku. A w Egipcie nie ma sandaczy. Tak. Za ten suchar należał mu się puchar na ówczesne czasy, aczkolwiek to, e, to stwierdzenie weszło do użytku dopiero niedawno. Ale podzielił się ze mną. Summa summarum dał mi trochę ze swojej porcji. I notabene było to bardzo dobre. Aczkolwiek jakby ktoś wam proponował sandacza <clears throat> po egipsku, czy jakąkolwiek rybę po egipsku, to zostaliście ostrzeżeni, że to może tak wyglądać, jak wyglądało. Czemu mi nie idzie? Ostatnio się śmialiście, że do driftu wziąłem sobie samochód z napędem na przód, a nie wiem jak wam, ale mnie w dwójce na przykład Undergrounda najlepiej driftowało się e, Boże, Mitsubishi Eclipse oraz e, Golfem, Golfiaczem, który też ma napęd na przód. Więc jak się chce, to się da. Unique Vinyl, teraz. Serio. Fajnie. W dupę sobie wsadźcie Unique Vinyl. Co to za Unique Vinyl znowu? Tylko że będę musiał odinstalować ten, żeby nie, żeby sprawdzić w ogóle. Nie chce mi się. Sorry. tysiąc pięćset. Drag.
Myślałem, że ta czarna to moja, tak już wiecie, z przyzwyczajenia. Tylko coś mi maska nie pasowała. O, słyszę pociąg. Eee, a, nie widzę ruchu drogowego. To będzie dobry wyścig chyba. Ale nie dla mnie. Gdzie? Idź pan stąd. Będzie spoczko. No, mówiłem. Całkiem przyzwoity wynik.
Eddie's all over the rankings. Other racers just pull over and get out of his way.
Yep. Not me, baby, not me. Mm, szósty w dragach. Co ty mi, dziecino, jakimś Edim grozisz? Lecimy lap knockouta. Swoją drogą nagrywam odcinek po odcinku. Także, znaczy prawie odcinek po odcinku. E, także nadal mam piwo. Dwa odcinki pod rząd z piwem. Jest spełnienie marzeń wszystkich nastolatek. Tylko nie w tym kraju niestety. I... No, to jest fajna mapka całkiem. Całkiem przyjemna. Tutaj sobie skręcimy grzecznie. Lubię tą mapkę w tą stronę, bo odwrócona jest wkurzająca. Łatwo w tym skrócie, którego właśnie użyłem, stracić panowanie nad samochodem i dzieją się cuda, grawitacja się wyłącza i w ogóle. Huh. No patrzcie. Panowie zostają bardzo w tyle, co im się tam podziało? Zabrałem sobie znak. Powieszę sobie w pokoju. Num, num. <clears throat> Coś gdzieś czytałem plotkę ostatnio, że E A chce iść za modą yy, i planują wydać Need for Speed Undergrounda odnowionego. Co to będzie? Co to będzie? Panowie, bo jeśli Underground ma wyglądać tak jak na przykład Shift, to ja wam życzę serdecznie kija w dupę. Serio. Jak zwykle ludziom źle nie życzę, tak wam życzę kija w dupę. Chociaż kto was tam wie, może wam to akurat przyjemność sprawi. Jeśli Underground nowy miałby wyglądać tak jak dwójka, tylko na przykład ze wszystkimi mankamentami poprawionymi, to ja daję każde pieniądze, kurde, i to nawet przedpremierowo. I jeszcze osobiście się tam do was wybiorę i każdemu z osobna rękę uścisnę, na serio.
Także nie wiem, co oni knują, ale mam nadzieję, że to będzie dobre. Tak dobre, jak każdy fan starego Undergrounda by chciał. Zwłaszcza, że biorąc pod uwagę, że jestem w, e, w trakcie bardzo powolnego, aczkolwiek mimo wszystko składania komputera, jest szansa, że akurat wy-, wyrobiłbym się ze złożeniem kompa na premierę ów gry. No to panowie, panowie, byłbym wziebomnięty. Czy coś. Spin. Dobra, trochę fartuchem mi się udało. O, headlights, taillights mamy. Możemy się pobawić światełkami. To tu było? Accessories chyba. Nie to. E, Stock, A-lights, voltage, projector, lunar. Projector chyba, no takie naj... A może voltage? Nie, voltage niech będzie. No kurde, nie ten guzik. Niech będzie voltage, a z tyłu chrome pewnie. Crimson, Chrome, Masked, Reaper. No to chrome. Tak czułem. Takżem czuł! Odbiło się dziecku, jakbyście pytali. Ale pokręcona trasa. Biorę w ciemno. Zejdź mnie z drogi, bo rozjadę jak psa. Nie, żebym kiedyś psa rozjechał. Ale po drodze na Woodstock się dzika upolowało. Chyba już nawet mówiłem kiedyś o tym. Pyk. <clears throat> Czekam ze straszną spiną w dupie, aż panowie z Action dotrzymają, e, dotrzymają obietnicy i zrobią w Action e, możliwość streamowania. E, aczkolwiek w sumie cieszę się, że opóźnia się termin, który mi podali, bo jeśli opóźnia się termin, to znaczy, że znaleźli coś, nad czym trzeba popracować, że nie wydadzą skiepanej wersji. Chociaż kto ich tam wie. Eee... No i co, źle się driftuje Acurą? Dobrze się driftuje. trzydzieści koła mam przewagi. czterdzieści. Jak się umie, to się i wózkiem widłowym pociągnie poślizg.
Te ślady hamowania zostają? Kurde. Powiem wam szczerze, że nie zauważyłem ich wcześniej. Dobra gra! dziesięć na dziesięć. <clears throat> Eee. Powiem wam, że przechlapane z tą alergią mam strasznie. Byłem kiedyś na odczulaniu, ale guzik to dało. Poza tym, że kupę kasy się wyładowało, bo nie było... Znaczy, samo odczulanie było darmowe, ale zalecili mi e, jakiś miód pszczeli. Taki, taki prawdziwy miód pszczeli, nie wiecie, z Biedronki za dziesięć złotych słoik. Tylko taki, kurde, słoiczek jak wielkości e, koncentratu z pudliszek, który kosztował chyba osiemdziesiąt złotych. E, ale... Ale działał, tylko że teraz już nie działa na przykład. Żaden miód. Nic nie działa w sumie. Nie! Ty ci... A ja się poplułem. Nie żartuję, nie poplułem się. Ale monitor poplułem. Z poplutym monitorem też się da jeździć. Nie, nie. No nie, psujo. Buper. Fajny nick ma koleś. Buper. Super duper. No co ty robisz? Co? Co ty dzielasz? Co ty dzielajesz w sumie? Dzielasz to też taki slang chyba, nie wiem. Mój kolega tak mówił. Rosjanin, rodowity. Ale mówi po polsku też. W sumie to może być tak, że on już ani po rosyjsku, ani po polsku nie mówi, bo jak się tak wymiesza dwa języki, to później jaja wychodzą straszne.
Check it. Eddie's the first guy to ever be ranked number one across the board.
Who the fuck is Eddie? Jeżdżę w... You have unlocked the mystical car. Fajnie. O, upgrade level trzeci painta. Cokolwiek. Eee, co tam się dzieje jeszcze? Tournament. Okej, zrobimy sobie turniej sprintów. I na tym zakończymy odcinek. I będzie fajnie. Wszyscy się będą cieszyć i dawać łapki. Tak, mógłbym się kiedyś obudzić z tego pięknego snu. <clears throat> Fajna jest kolorystyka tego dwieście czterdzieści S X obok. Mógłbym kiedyś taką zrobić. Tylko mi się nie chce albo nie pamiętam. Na zmianę. Oj, daleko, daleko. Daleko jeszcze. Hopsa. O! <laughs> Tak. Tyle wygrać. Uniknąłem jednego, to wdupiłem się w drugi, no. Nie można mieć wszystkiego w sumie. Ale i jadę. Cokolwiek by nie mówić, jadę i jestem pierwszy. Nawet. Czasem. Że jakiś frajer mi siedzi na ogonie. Już tak trochę mniej. Odsunął się. <laughs> Dowiedział się, że powiedziałem, że frajer i wiecie, poszedł do tyłu, żeby nie było na niego, że frajer. Ty, to jest jakaś taktyka. Nie, nie tamtędy. W życiu. Mm, mm, mm. Mm. O, do fanów Wiedźmina. Co sądzicie na temat e, trójeczki Dzikiego Gonu? Ja widziałem trailer z polskim dubbingiem. No dubbing nie jest zaskoczeniem, wiadomo, bardzo dobry, bardzo wysoki poziom. Ale powiem wam, że stylistyka Wiedźmina z każdą częścią od, e, oddala się od tej stylistyki Sapkowskiego. Zauważcie, że dawniej, znaczy dawniej, w książkach Wiedźmin, e, no wiadomo, rozpuszczone włosy, znaczy tam w sumie chyba nie było sprecyzowane do końca, a może nie wiem. W każdym razie mnie Wiedźmin kojarzył się z takim, ha, z takim ludkiem, który jest ubrany normalnie, jak wieśniak bym powiedział, ale dokonuje niesamowitych czynów, a tutaj robią z niego takiego superhero, wiecie, wiecie co mam na myśli. Ubierają go w jakąś zbroję nabitą ćwiekami i w ogóle, albo z mitrilu, albo jakaś kolczuga, albo no nie wiadomo co. A to powinien być taki, taki zwykły chłopek, no kurde. On nie powinien mieć na sobie tony żelastwa, on powinien mieć prosty, zwykły wiedźmiński miecz, którym zabija wszystko, co go wkurzy. A nie, nie powinien wyglądać jak taki, taki, taki ludzki czołg, no kurde. Trochę panowie z C D P P L ee, tracą to tego Wiedźmina w Wiedźminie, no. To jest tak jak z parówkami w Biedronce. To jest niby wytwór mięsny, ale mięsa to tam jest śladowa ilość, kurde.
Niby rozumiem, no może te, te przygody nie byłyby takie emocjonujące i nie nadawałyby się na grę, gdyby, gdyby nie to, wiecie, gdyby nie systemy craftingu, jakieś zbroje, miecze, e, misje poboczne, jakieś potworzyska i tak dalej, no wiadomo, ale e, trzeba by znaleźć jakiś taki złoty środek w tym wszystkim, nie popadać ze skrajności w skrajność, żeby nie eliminować e, zupełnie ani Wiedźmina w Wiedźminie, ani tych, e, tych elementów craftingu, które urozmaicają grę jako grę, no. Nie wiem, to, tak, takie mam wrażenie, aczkolwiek na pewno grę kupię i na pewno z niemałą przyjemnością w nią pogram i na pewno spędzę przy niej co najmniej te obiecane sto godzin, które zapowiadają C D, C D-kowie. Eee, żałuję strasznie, że nie mogłem być na E trzy w żaden sposób, bo chętnie bym zobaczył tą prezentację z gameplayem Wiedźmina. Na pewno była miodna strasznie. No ale niestety. Eee, w każdym razie ja czekam. Z kołkiem w dupie dosłownie. No i dupa. Dupa to tu się dzieje. Napijmy się. Nie w tą stronę ruszyłem. Ale co tam, niech się chłopaki pocieszą trochę. Pizg. A propos Biedronki. Mów ta co chce ta, ale ja kaszankę z Biedronki uwielbiam. Zarąbista. Aczkolwiek dodałbym trochę ziół. Znaczy dodaję do niej trochę ziół. E, ale, ale nawet sama w sobie, tak z ogniska albo, albo z grilla jest zarąbista, mówię wam. Jest też troszeczkę w sumie kwestia przyzwyczajenia do smaku, bo e, mój brat zaś twierdzi, że ona smakuje jak, jak e, stare skarpetki. W sumie, w sumie ja mu powiedziałem, że ja tam starych skarpetek nigdy nie jadłem, więc nie wiem. E, ale, ale to jest też takie przyzwyczajenie do, do smaku, bo on e, jeszcze miał tą okazję, żeby zjeść taką prawdziwą, ręcznie robioną kaszankę. Ja już tej okazji nie miałem. Wiadomo, no tam kupne jakieś tam pseudo ręcznie robione, no ale na ile ona jest ręcznie robiona, to nigdy się nie, nie dowiecie, dopóki sami sobie nie zrobicie. Pizg.
Nie wiem, czy to już nie jest ten moment, w którym nie nadaje się na N F S-a, bo popełniam strasznie głupie błędy i możliwe, że już mam za dużo krwi w alkoholu. Ale nie wiem. W każdym razie to będzie raczej ostatni odcinek N F S-a, jaki dzisiaj nagram, bo już za, za łatwo się rozkojarzam. Poza tym męczy mnie troszkę nadal alergia. I mm, ja z alergią, alergią mam tak, że mim, e, może mimo. E, jedną rzeczą jest to, że kicham sporo w bezpośrednim kontakcie z pyłkami. E, a dwa jest to, że mi oczy łzawią i w ogóle pieką mnie nie, e, spojówki i tak dalej. I teraz jak widzę grę w rozdzielczości osiemset na sześćset zdaje się, to mi wcale nie pomaga w kondycji tych oczu. Oj. Mój błąd, ale chyba udało się uniknąć tragedii. W każdym razie mu-, możecie mi wierzyć, że alergia jest przechlapana. Tutaj musiałem trochę popuścić gazu, żeby nie, nie działy się cuda. To jest to, co mówiłem. Nie lubię tej trasy w tej wersji, wolę odwróconą. Wtedy była odwrócona, mówiłem, że wolę ją w tamtej wersji. Czyli potwierdzam swoje słowa poniekąd. Nie, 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 nie. No, dobrze, udało się odbić. Mam nitro jeszcze. Daleko jeszcze do tej mety, cholera jasna. O, dobra. Dobra, jest. Tam gdzie się uda, to się przynitrzy. Nie! Nie zgadzam się! No. Jeszcze jeden chyba, jak dobrze liczę. Piwo opróżnione. Tak jest, jeszcze jeden. Chyba że jeszcze dwa. To już nie wiem. Chyba wejdę i wrócę. Wyjdę z siebie i stanę obok. Mm, mm. Out of control. Za tą trasą też nie przepadam. Generalnie nie lubię tych, tych miejscówek, gdzie są słupki pośrodku drogi. To jest takie upierdliwe uprzykrzanie życia graczowi.
Dobrze, że nie ma czegoś takiego, że na przykład jedziecie w kanionie i kamienie spadają na drogę, bo to już, to, to już by było przegięcie totalne, to już bym chyba zrezygnował z gry w takim momencie. Bo znając życie, to ten kamień zawsze by spadał na mnie, prosto na mnie. Tak. O, jedziesz sobie, jesteś pierwszy. Smutno by było, gdyby kamień ci spadł na dach. Sru. Mm. Chińska dzielnica, dużo światełek, dużo zmęczenia ocznego. Z tego skrótu nigdy nie korzystam, nie umiem po prostu. Zawsze jak w niego wjadę, to, to się źle kończy. Już wolę jechać dookoła. Znaczy źle się kończy, no w sensie... Nienawidzę tej miejscówki. Eee, nawet jak mi się uda wjechać w niego poprawnie, to i tak tracę pozycję. Więc dla mnie skrót, na którym tracę pozycję, to słaby skrót. Więc po co mam w ogóle z niego korzystać? Nie, nie, nie! Samochodzie, nie rób tego. Uff. Wyszło powiedzmy do zniesienia. Aczkolwiek było gorąco jak na makarenie. Jedź, zostaw mnie w spokoju. Źle ci na drugim miejscu. Przyspieszmy. O. Dobra, ostatnie metry. Pałuj się, gniocie! Pyk. Aha, skończyło mi się piwo. Ty ja. Koniec tej nierówno... O, dobra. Engine, drivetrain, tire package. I bardzo, i bardzo dobrze. Mamy performance na koniec. Customize Rise, performance, engine. Level trzeci. Co tu mamy? Greedy jest, to bierzemy. Bez pytania. Ehm, H K S. I tu pewnie będzie, no właśnie, Toyo. Niech będzie Toyo. <clears throat> Co tam? Sprint, nie dziękuję. Dzięki wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał. Mnie się fajnie gadało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych produkcjach z... na moim kanale. Nie będę się jakoś rozwodził. I tak się rozwodzę. Jezus Maria. Dobra, idę spać czy coś. Na razie, hej.